Przed nami wysokie szczyty, w oddali Kazbek. My idziemy wysoko, dzisiaj wchodzimy na prawie 3000 metrów, także na pewno to poczujemy w nogach. Kolejne wyzwanie, jakie rzucił nam Runmageddon Global i Lech Free, to ta oto przeszkoda, czyli Combos.
Długo pod to trenowałam, bo to nie jest dla mnie takie naturalne, ale spodobało mi się. No niemniej z Natalią szans nie miałam, bo tutaj też chodziło o czas pokonania i tak jestem dumna z siebie, że to zrobiłam.
Siła i charakter! Lech Free! MożeszWszystko! Woo!